I witajcie w kolejnym odcinku z gry Silent Hill trzy. Znalazłem klucz do tej cholernej kolejki górskiej, na której ostatnio utknęliśmy. I znajdował się on dokładnie w tym pomieszczeniu, w którym myślałem, że nic się nie znajduje. Czyli tu. Dobra. Yy, spiździelamy z powrotem. Idziemy tą cholerną kolejkę wyłączyć, żebyśmy znowu nie zginęli po raz drugi, po raz kolejny. Szybkie, szybka transgeniczna transformacja w transcendencyjną przestrzeń yy, kolejki górskiej i jedziemy, kurde, z tym koksem. Dajesz, dajesz, maleńka. I nas po schodach na górę. Raczej, nie inaczej. Lecisz szybko, nie przestajesz. Lubię, jak tak robisz. Wchodź na górę, wchodź, laska. Nie opieraj się i nie ociągaj. No. Heather! God damn it. Idziemy to... No, Jezus Maria, co ty te słupy gwałcisz? O, widzisz. Otwórz mnie te drzwi i wyłącz mnie tą kolejkę. To musi być jakieś urządzenie do kolejki górskiej. W sumie nie wiem, jak to wyłączyć. Po lewej stronie jest wyłącznik. Włącznik. No kurde, raczej. Napój leczniczy, napój leczniczy. Eee, dziąbnij za to. Dziobnij za to. Czemu ty tego nie dziobiesz? Laska. Tak, wyłącz. Eureka. Ale jeszcze bym to może prze przełączył, co? Dobra, no już wyłączyłaś. Okej, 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 okej. Wychodzimy. Teraz już nie będzie kolejki, możemy przejść dalej, na szczęście. Lecim na Szczecin. Tylko niech mi tu nic nie ryczy, błagam. Niech mi nic nie ryczy. Bo się obstram. Fajnie się samo włączyło. Mhm. Nie spodziewałem się tego w ogóle. I teraz nagle dostała przebłysku i zeskoczyła. A przedtem nie umiała. Taka to jest Heather zdolniacha. Za tą muzyczkę YouTube mnie udupi na bank.
I hired you to find the girl, and you performed serviceably. What is it now?
You lied to me about Heather, lady. I don't like being used.
Lie? What lie?
That Heather was kidnapped from you.
But it's true. She was originally one of us. That man, Harry Mason, stole her away and kept her hidden from us.
Harry Mason to postać z pierwszej części oczywiście.
Yeah, but she says she was happy.
She was brainwashed by him, deceived, because her true self had not yet awoken. She carries God within her. But when Alessa, Mother of God, truly awakens,
Yeah? What's gonna happen?
she will usher in eternal paradise.
Kupi se hamburgera. W Big Macu.
What kind of place is that?
A place with no pain, no hunger, no sickness, no old age.
Mówiłem, że bez głodu hamburgera se kupi. Mówiłem.
There will be no greed or war, and all will live by God's grace alone.
McDonald's codziennie chemiczne żarcie.
No this, no that, no nothing.
Zgadzam się.
A paradise? For castrated sheep, maybe. Sounds pretty boring.
I pity you. You still don't understand.
You still don't understand, bitches. Zastrzel tę sukę, zastrzel tę sukę. Wal, stary. Kaliber czterdzieści osiem.
You're going to kill me? Is it really so easy for you?
Gdzieś ty, kobito, straciła brwi i kto cię ogolił?
Done it before.
Aha, może chemię przyjmuje, sorry. Ale to by włosów na głowie nie miała.
But I truly do pity you.
Czyżby kolejna fiołkowa kraina? Naprawdę? Nie. No w sumie mogłem się tego spodziewać. Heather nie nosi majtek. O. Ależ tu jest cudownie. I co Heather ma, jak jest w takim miejscu? Ma przejebane. Dobra, idziemy tu, idziemy? Nie, tu nie idziemy, bo tam spadniemy. No drzwi oczywiście. Jakżeżby inaczej. Porośnięte y, czymś ściany. Ależ klimat jest, naprawdę. Mm. No wiem, że masz chęć na prażoną kukurydzę. Ja, ja też. Po, po, pogrzeb w koszu na śmieci. Nie pogrzebiesz, no dobra. Dobra, no wychodzę przez te drzwi, no dobra, no już idę, no. Wiem, że tu trzeba iść, wiem.
Jesteśmy w domu strachów, tak? Chyba tak. Z tego co pamiętam, to tak. Mogłabyś się odwrócić. No, dziękuję ci serdecznie. Heather! Nie, jesteśmy gdzieś na zewnątrz. Where I am. Co tu jest? A, W C, dobra, toaleta, wychodek. Gdzie ja mam teraz iść? Co tam jest? Grzyb czy kapelusz? Powiedzmy, że jest to czapka Harry'ego Pottera. Gdzie ja mam teraz iść? Aha, może mam sobie kupić bilet. Nie, tu jest safe. Ale mogę iść za tym chyba, nie? No, rzecz jasna, że tak. Tak, jesteśmy w domu strachów.
Welcome to the Borley Haunted Mansion.
No kurde i se wykrakałem.
We're so glad you came.
God damn it.
Please come inside and look around.
No to mi drzwi otwórz.
When you feel you're ready, then go through the door.
I'm ready. No.
Help! Help! Do you hear those voices?
Coś ty stary ćpał.
A family of four was sliced into bloody pieces in this room. Ah, the cries of the children. The murderer was caught. Do you know why he said he killed his family? Because I felt I had to!
Buu.
Anyway, I'm lying. It's all just a joke. I wanted to scare you, that's all. The truth is, only one person died. By suicide.
O, ale creepy. Mm. Mów po polsku, Iwan. Ten co się tam buja? Co się bujasz? Dupnie tu coś, no dupnie. Czemu się bujasz, stary? Co ci jest? Eee!
That's Danny, a quiet young man, but quite friendly, as you can see.
Cześć, Danny. Co tam? Bardzo przyjazny, Danny, jesteś.
He was so eager to meet you. His hometown is New Orleans, but he came here after first losing his way. Oh, maybe you might know. Where is the path to heaven?
Ale masz, Danny, jajka! Dobra, idę dalej.
Aha, nie idę dalej. Gdzie ja mam teraz iść? Mam danego minąć? Dany, zejdź mi z drogi. Jezu, to jest prawdziwe. Tu wiszą prawdziwe zwłoki. Nie wydaje mi się, żeby to była y, część atrakcji. Kto mógł to zrobić? Y, Helena. Albo Helena. Dobra, gdzie teraz mam iść? Którędy porządek podążać? A, drzwi, drzwi. O.
This mansion is quite old, so please watch your step. Sometimes the floor suddenly gives way, and beneath... I'm so sorry. This place is just falling apart. The mechanism is broken, you see. It wasn't supposed to stop there, I assure you.
Aha.
There's the exit. I hope you enjoyed your tour.
Cudowna.
Please come back anytime.
Chcę stąd wyjść już w cholerę, nie chcę tutaj już więcej być.
Or come and visit you instead. Ah, that was supposed to be the exit, but it seems that no one wants to leave.
Teraz musimy spierdzielać i to szybko. Bo to czerwone jest śmiercionośne i nas zabije.
Everyone really likes you.
Fuck, czemu mnie robicie w bambuko?
They want you to stay with them forever.
Czemu mnie robicie w bambuko? A ty, gościu, przestań pierdolić. Przestań pieprzyć od rzeczy.
I have to agree with them.
Dobra, idę tutaj, tu, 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 tu.
Don't be afraid.
Śpiesz się, Heather, biegnij, goddammit.
Dying is much easier.
I po schodach, pyk, jest, udało się. Ale to jeszcze nie koniec, to nadal nas goni, z tego co pamiętam, tak. Yy, to jest przerażające tak dość trochę. Goni nas czerwona poświata. Aura Jezusa, nie wiem co to <laughs> może być, ale czerwo... To jest truskawkowy śmiertelny tydzień! Ja cię dupczy. Nie tu, tu. Uciekliśmy przed truskawkowym tygodniem. No i jest jeszcze fajniej. Siemano, siemaneczko, mój drogi koleżko. Wiem, zrobisz mi kuku, mam cię w dupie. Przestań machać tymi kurwa odnóżami. Jezus Maria. No nareszcie. Kopnij go, Heather. Kop... Nie strzelaj, kop... Nie strzelaj, kopnij go. I spierdzielaj stamtąd. Oh yeah. Heather, pośpiesz. Nie no, nie trzeba. No, ma zeza, gościu przydupczył w ścianę. Nie mam, ale fuks. Akurat w tym momencie skończyła mi się amunicja. Ciii, cicho, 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 cicho. Dziękuję za tę ciszę. Wiecie co? Wolałem ten hałas jednak.
Jesteśmy tak na lekkim wykończeniu, więc bym se... A dziabnę se to, mam tego w ciul. Za przeproszeniem. Bronię. Co mam? Tu mamy jakiś ten karabinek czy coś. Paralizator. Katankę se wyjmę. Wyjmij tę katankę. I idziemy powoli do przodu, tylko nie wiem gdzie teraz. Halina, którędy mamy iść? Dobra, tędy chyba. Nawet na pewno. Kurna, nie pamiętam tego. Coś czuję, że zabłądzę. Nie no, tu na pewno nie, chociaż tam może coś być. Nie no, kosz na śmieci. O, karuzela! Karuzela, karuzela z przebojami, co niedziela. Pamiętacie to? Niewielu z was pamięta, ale pewnie część pamięta. A, i tu jest zagadka, jak uruchomić karuzelkę, tak? Ta kolumna tutaj, yy, czy to jeszcze działa? No jasne, że działa. Tylko musimy pomyśleć, jak to uruchomić. A już zapomniałem tak swoją drogą i nie pamiętam. No jak zapomniałem, to najpewniej nie pamiętam. To było naprawdę niezwykle trafne stwierdzenie. Ha, i teraz co tu zrobić? Ty tu coś widzisz, laska. No widzisz te rury. A, wiem, co trzeba zrobić. Dobra. Trzeba przejść przez te... Aha, trzeba wyrwać te drzwi. Tylko potrzebny nam y, łańcuch. Y, łańcuch bycie gdzieś tam. Z tego co... A nie, tu może będzie. Heather, dlaczego ty się nie słuchasz? Ostatnio się strasznie nie słuchasz. Łazisz wszędzie. Czekajcie moment, sekunda. Uno momento, uno sekundo. Dobra, jestem z powrotem. Włączyłem sobie stoper. A raczej wznowiłem na, y, stoperowanie. Gdzieś tu jest łańcuch. Tylko Kaj. Kajun jest! Na szczycie są zwłoki. To cię jeszcze dziwi w ogóle? Jak, w jakikolwiek sposób? Bo mnie ni cholery. Zwłoki tam, zwłoki tu. Siabadabadabadu. Ci tu już napierdalają, dobra. Dobra, zaciukam cię. Umieraj. Biczo. Deptaj to. Dobra, no ty jesteś tu. Okej, widzę cię.
Mogłabyś zejść z tego sufitu? O właśnie, o to mi chodzi. Złaź z tego sufitu, ty cholero. Podeptaj to, podeptaj to. O, jest królik. Kostium królika pochyla się naprzeciw ściany. Być może ktoś został za... pobity na śmierć i został tam wepchnięty. Może ten duży potwór go zabił. Jeśli nie będę ostrożna, ciebie spotka to samo. Możemy iść dalej. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł. Tu mamy jakieś te leki. Mamy leki i mamy naboje do strzelby. O, i to dość większą ilość, znaczy dwa. I kupę kartek. To ulotka jakiegoś musicalu dla dzieci. Wygląda na to, że odbywał się na tej scenie. To miejsce jest teraz puste, ale myślę, że w ten dzień było tu pełno ludzi. No spoko. A gdzie tu jest jakaś scena? A tu jest scena, dobra. A ciemno tu jak w dupie. Ciemno jak w Silent Hill nocą. Seryjnie. O, cicho, coś tu widzisz. But! Znalazłem czerwony but. No, szum, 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 szum. Ni chuj nie pamiętam, o co chodzi. Fajnie, no mamy, mamy, mamy czerwony but. Co nam daje czerwony but? Co, będziesz napieprzać czerwonym butem? Chyba nie. Przynajmniej nie wydaje mi się. O! Mamy łańcuch. Mamy łańcuch, mamy łańcuch. I tu coś jeszcze jest. Kuń. To są informacje, których teraz nie potrzebuję. No tak myślałem. Okej, tu jest wyjście z tego dziwnego miejsca. Ale to chyba tutaj to już nic więcej nie znajdziemy. Mamy but i mamy łańcuch. Za pomocą buta uruchomimy karuzelę. Coś tak czuję. Jestem nawet tego pewien. Mały ten park trochę. W Chorzowie większy. Yy, Tero K, Tero tu. Tero tu chyba tak. A nie, bo tu jest karuzela już. Dobra, spoko. To teraz tak. Jeden koniec łańcucha przydupcyć do furtki. Drugi koniec łańcucha przydupcyć do karuzeli. Jeszcze to jakoś uruchomić. I to może być kurna trudne. Yy, przedmioty. Łańcuch. Super. No tak, żech myślał, że to ino połowa sukcesu. Tylko jak to kurestwo uruchomić jeszcze mi powiedzcie. No o, i tu użyj, no weź ten. Użyj drugiego końca łańcucha. I teraz weź to włącz.
I no jak to zrobić? Ha, i to jest pytanie za sto punktów. Konkursowe dzisiaj. Łańcuch został ułożony między drzwiami i kolumną. Teraz wystarczy to tylko włączyć. No właśnie, tylko gdzie to się włącza? A może tu? No też ja raczej. Nie inaczej. Uruchom to. Przełącz... No, tak chcę włączyć to. Transformers! A nie, to karuzela, sorry. Haratej tę furtkę! Jeb! Klamka się urwała, furtka się nie otwarła. Bym się wkurwił. Aha, a już się nie kręci. Już się zepsuło. Dobra, wychodzimy stąd.
Douglas!
Douglas!
You're late.
Are you hurt?
Nie gadaj.
Can't move my right leg. It's broken.
I'll call an ambulance.
Gdzieś...
Hold it.
Wezwij karetkę! Gdzie, jak, skąd? Przed chwilą byłaś w szpitalu, tam potwory grasują.
Don't worry.
Co karetka przyjedzie z, z pielęgniarkami do cholery?
Used to it.
Ty skrytynka. Czasami mnie dobijasz, Heather. I calling to ambulance.
You old fool!
Ty stary głupcze, tak.
Getting yourself hurt like that?
Idioto. Do, weź mu jeszcze pierdolnij maczetą.
Sorry.
Przez plecy.
Why did you have to do that for me?
Bo cię lubię i jest pedo...
What'll I do if you die?
Nieważne. Henryk, ty byś się tu przydał teraz.
What'll we do if this god thing gets born?
Henryk!
Come on. How powerful could a god from a dump like this be? I'm sure it'll be no big deal.
Nie.
I mean, anyway, something's gonna happen.
Gdzież tam?
Ah, uh, who knows? Maybe we'd all be better off if it did.
But if this is how a God of mercy acts, I don't want to see any more of him.
Ja nie chcę widzieć, jak się zachowuje szatanistyczny kot.
Pretty good reason to risk my life, don't you think?
Eugeniusz. To by było straszne.
Plus, I'm just an old fool, right?
Jeśli Bóg miłosierdzia zachowuje się w ten sposób, że robi takie ohydne pomieszczonka, to szatanistyczny kot Eugeniusz jest w ogóle...
You think you're Superman or something?
You know, I always wanted to be him. Besides, I want to help you out.
Zdejmij koszulę... Nieważne.
You don't have to feel responsible. I know it's not your fault.
A ja sobie wodę łyknę, mogę? Dzięki, Heather.
Remind me of my son.
You said nobody was going to cry for you.
Dead people don't cry.
Zjadł go na obiad.
Stupid kid got himself shot robbing a bank.
A, A już myślałem, że coś ciekawszego.
But why?
Maybe 'cause his pop was a penniless good-for-nothing. Who knows? Anyway, now I guess I'll never find out. <sighs> Sorry. I shouldn't have said you reminded me of a guy like him.
Well, maybe if you had compared me to your daughter.
Ta scena jest głupia. A Heather zachowuje się, jakby była w wesołym miasteczku.
I'll take care of the rest.
W sumie jest. No dobra.
You stay here and I'll be back when it's over.
You'll be okay by yourself.
Hey, no problem. Besides, my dad's not around anymore, so only I can do this.
I ludziska. On chce ją zabić. Ale...
What are you doing?
Drapę się po kolanie.
Maybe killing you here is the only way to end this nightmare.
Nie bądź pita, zrób to, zrób to.
Yeah, you might be right.
Nie żebym go podpuszczał. Pita Glord. Pozdrawiam wszystkie funky pity. I ludzie, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Silent Hill trzy. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Yo!